Wiesz, co się z tobą stanie, jeżeli będziesz trenować trzy razy w tygodniu? Możesz skończyć tak, albo tak, albo nawet tak. Czy treningi w tygodniu powodują szokujące zmiany? Pod warunkiem, że trenujesz mądrze, a nie ciężko. Trenując mądrze, to znaczy nie skaczesz po dywanie, byle tylko się zmęczyć i spocić. Ja wchodzę w nowy rok z programem Body Shaper. A ty? Trzy treningi w tygodniu, które trwają od trzydziestu do pięćdziesięciu pięciu minut. Do ich wykonywania potrzebujesz jedynie gumy. Nagrałam całe treningi, będziesz mogła trenować równocześnie ze mną. Ale bez gonienia, skakania i tupania. Będę do Ciebie mówić podczas całego treningu. Nauczę Cię trenowania w zgodzie ze swoimi możliwościami i pokażę Ci, jakie to daje efekty. Jakie efekty da Ci program Body Shaper? Co otrzymasz w nagrodę? Sylwetkę marzeń. Wchodzisz w to?